Rodzinny ogród działkowy Serbinowo to jeden z największych w Bolesławcu. Liczy sobie niemal trzysta działek, które uprawia około trzystu sześćdziesięciu działkowców. Położony jest między ulicą Lubańską a cmentarzem komunalnym. Podobnie jak w innych ogrodach działkowych, w Serbinowie działki przejmuje coraz więcej młodych ludzi. Zrodził się tu więc pomysł, by integrować starsze i młodsze pokolenie działkowców.
Witam wszystkich serdecznie na spotkaniu integracyjnym e, rodzinnych ogrodów działkowców. Witam wszystkich serdecznie. Cieszę się bardzo, cieszymy się bardzo, że Państwo przybyliście. E, Chcielibyśmy, proszę Państwa, pewne rzeczy e, ustalić jeszcze podczas tego spotkania, jednakże e, ta część e, tej integracji e, jest poświęcona Wam wszystkim. I dlatego chcielibyśmy poświęcić ten czas, żeby omówić pewnego rodzaju współpracę, pewnego rodzaju zasady i możliwości, jakie możemy stworzyć razem na rzecz naszych ogrodów działkowych.
Niedawno wybrany nowy zarząd Serbinowa przyjął sobie za cel zarówno integrowanie środowiska działkowiczów, jak i wypracowanie takich zasad współpracy, by realizowane były niezbędne sprawy w zarządzaniu ogrodami, a jednocześnie sami działkowcy czuli się w tym wszystkim podmiotowo.
Jestem ja od porządków. Jeśli coś jest nie tak na ogrodach, to do mnie.
Ale funkcjonowanie ogrodów działkowych to również finanse.
Jeżeli będzie nadpłata, każdy będzie miał dodatkowo nadpłatę na następny rok.
Finanse wszystkich ogrodów działkowych w mieście prowadzone są przez księgową Stanisławę Śmigiel.
Ja już tutaj prowadzę trzy lata te ogrody jako księgowa i mam porównanie y, odnośnie prezesów. Był jeden prezes, później był drugi, no i teraz jest trzeci. Y, w tej chwili z tym prezesem mi się współpracuje, w ogóle z zarządem bardzo dobrze.
W planach Serbinowa jest obecnie doprowadzenie do ogrodów działkowych elektryczności. To zależało jednak będzie od decyzji samych działkowiczów. Jest też chęć dobudowania do obecnego budynku administracyjnego świetlicy, w której możliwe byłyby organizowanie spotkań bez względu na warunki pogodowe. Zorganizowanie spotkania integracyjnego wymagało też od działkowców specjalnego zaangażowania.
Zapraszam tutaj pana Dawida, który naprawdę bardzo ciężko pracował. Panie Dawidzie, dziękujemy bardzo, bo on nam naprawdę przekopał mnóstwo, mnóstwo rzeczy.
Opuści
I robił, robił to społecznie, męczył się z nami.
Męczył się z nami.
Nie lubię być na świeczniku, dlatego nie będę wychodził, ale tak.
Także bardzo dziękujemy Matoryn, który naprawdę dużo nam pomógł.
Siedzi.
No i firma Cymes. Panie Józefie, panie Józefie.
Się witam pan. Panie Józefie!
Wyróżniono też działkowców, których ogrody zostały zauważone przez Komisję Miejskiego Konkursu Bolesławiec w Kwiatach. Zwrócono więc uwagę na działkę Eugeniusza Szajwaja. Podobnie było z działką Marka Salomona. A trzecia wyróżniona działka to dzieło Małgorzaty Galant. Takie spotkania są też okazją do przyznania odznak działkowcom zasłużonym dla rozwoju ogrodów działkowych. W dyspozycji władz Polskiego Związku Działkowców są brązowe, srebrne i złote odznaki, które świadczą o poziomie zaangażowania działkowców w pracę na rzecz ogrodu. Spotkanie działkowców pod chmurką nie mogło się jednak obyć bez wspólnej zabawy tanecznej.